Witam Państwa bardzo serdecznie. Muszę powiedzieć, że za każdym razem, kiedy przyjeżdżam na Stadion Śląski, to coś tam się we mnie zawsze lekko zaiskrzy, bo jednak kilka tutaj rzeczy ciekawych, fajnych było w historii. No i ten stadion zawsze będzie miał wielką sympatię moją, jak i całego Polskiego Związku Piłki Nożnej. Doskonale, doskonale zdajecie sobie sprawę, że nie przyjechaliśmy dzisiaj tylko tutaj po to, żeby składać deklarację, bo deklaracje na pięć dni przed wyborami, chociaż to jest modne, składać deklarację na pięć dni przed wyborami, ale nie, nie na prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej. Czyli byłoby mi łatwiej, jeżeli to spotkanie może byłoby przesunięte o tydzień, ale skoro tutaj jesteśmy, to ja mogę zapewnić, że jeżeli chodzi o Polski Związek Piłki Nożnej, o naszą opcję, o to wszystko, co się robi dla polskiej piłki, to czekamy na dzień, w który ten stadion będzie w końcu gotowy, bo kiedy będzie ten stadion gotowy, mamy koncepcję na to, żeby go w jakiś sposób zagospodarować, żeby tutaj też była bardzo często, albo inaczej, żeby tutaj była reprezentacja narodowa, żeby tutaj odbywały się wielkie eventy sportowe i myślę, że ten region Polski ma potrzebę takiego stadionu. Ja mogę jeszcze raz powiadam, zdeklarować, że często się mówi, że na przykład reprezentacja Polski swój stały dom ma w Stadionie Narodowym w Warszawie, a to nie jest nie tak do końca, bo jakby ktoś się zastanowił, to w tym roku już zagrali na Stadionie Narodowym jeden czy dwa mecze. Także my gramy mecze o punkty na Stadionie Narodowym, bo dzisiaj nie mamy alternatywy. Natomiast jeżeli byłaby tu jakaś alternatywa, to uważam, że tych meczów generalnie jest tyle, że dalibyśmy sobie spokojnie radę. Jestem bardzo szczęśliwy i zadowolony, że przyjechałem po okresie chyba półtora, dwa lata temu, byłem ostatni raz, że idzie to do przodu. Oczywiście, jeżeli pójdzie to do przodu w takim rytmie, że zostanie to, jak się mówi, w następnym roku zakończone, to panie marszałku, możemy tutaj wspólnie zagrać jakieś spotkanie. Dziękuję uprzejmie.